To jest moja ostatnia próba, aby ocalić cię przed pewnym niebezpieczeństwem, które może nawet kosztować cię życie. Tak, moje dziecko, otaczają cię tak poważne zagrożenia, że przekraczają one twoją kontrolę i siłę, dlatego interweniuję w twoich sprawach, gdy nie możesz walczyć sam. To jest moja ostatnia próba, aby ocalić cię przed pewnym niebezpieczeństwem, które może nawet kosztować cię życie. Tak, moje dziecko. Otaczają cię poważne zagrożenia, które są poza twoją mocą i zrozumieniem. I wkraczam w twoje sprawy, gdy nie możesz już walczyć sam. Moje dziecko, widziałem każdą bitwę, którą toczyłeś w milczeniu. Widziałem momenty, kiedy stałeś nieruchomo, bo nie miałeś już siły, by się ruszyć. Słyszałem płacz, który ukrywałeś pod oddechem. Ten, który sądziłeś, że nikt nie usłyszy. Byłem tam. Nigdy nie byłem nieobecny ani przez jedno uderzenie twojego serca. Rozglądałeś się wokół i widziałeś pustkę, ale ja stałem obok ciebie, niewidoczny, lecz niewzruszony, powstrzymując fale, o których nawet nie wiedziałeś, że wznoszą się przeciwko tobie. Zastanawiałeś się, dlaczego świat wydaje się taki ciężki, dlaczego zamieszanie owija cię jak mgła, dlaczego czujesz napięcie między światłem a cieniem. To dlatego, że stoisz na rozdrożu w chwili, w której to, co wybierzesz, określi to, co nadejdzie. Próbowałem prowadzić cię łagodnie, przez szepty, znaki, przez ludzi, którzy wypowiadali słowa poruszające twoje serce, ale nie zawsze rozpoznawałeś mój głos, bo nie brzmiał jak grzmot, brzmiał jak cisza. Czekałeś, aż niebo się otworzy, ale moja obecność przyszła w cichych myślach, w drobnym powstrzymaniu, w delikatnym ostrzeżeniu w twoim duchu. Nie myśl, że skoro milczę, to mnie nie ma. Moje milczenie nie oznacza oddalenia. To miłosierdzie, bo gdybym przemówił do ciebie w pełni mojego głosu, wstrząsnęłoby to fundamentami twojego istnienia. Mówię teraz, ponieważ czas jest krótki. Wybory, które masz przed sobą, nie są małe i nie pozwolę, abyś kroczył ku zagładzie w nieświadomości. Istnieją ścieżki, które błyszczą, lecz prowadzą do ciemności. Obietnice, które lśnią, lecz są puste w środku. Byłeś kuszony, by podążać za tym, co wydaje się bezpieczne, łatwe, słuszne w twoich oczach. Ale moje dziecko, nie wszystko, co wydaje się dobre, jest prawdą i nie wszystko, co boli, jest karą.
Niektóry ból jest bramą, przez którą prowadzę cię ku wolności. Niebezpieczeństwo, które ci teraz zagraża, nie jest z tego świata. To nie miecz, choroba ani cień, którego możesz dotknąć. To powolne oddalanie się twojego serca ode mnie, subtelne, ciche odsunięcie, które zaczyna się od rozproszenia, a kończy zniszczeniem. Pozwoliłeś, by głosy innych brzmiały głośniej niż mój, a ich hałas przytępił twoje słyszenie. Szukasz pocieszenia w miejscach, które nie dają nic trwałego i za każdym razem wracasz bardziej pusty niż wcześniej. A jednak wciąż czekam. Wciąż wołam twoje imię w cichych godzinach, gdy świat śpi, a tylko twoje myśli czuwają. Wtedy jestem najbliżej, bo w ciszy mogę cię dosięgnąć. Moje dziecko, nie ostrzegam cię dlatego, że jestem zły. Ostrzegam cię, bo kocham cię bardziej niż jesteś w stanie pojąć. Stworzyłem cię z zamysłem. Każdy twój oddech jest mierzony moim miłosierdziem. Każdy poranek, gdy światło dotyka twoich oczu, to kolejna szansa, byś zwrócił się ku mnie. Nie widzisz całej mapy swojego życia, ale ja ją widzę. Widzę drogi, które prowadzą do pokoju i urwiska, które kończą się ruiną. Nie jestem twoim wrogiem. Jestem twoim schronieniem. Burze, które się podnoszą, nie są po to, by cię zniszczyć, lecz by usunąć to, co nietrwałe, aby to, co wieczne w tobie mogło żyć. Musisz przestać uciekać od niewygody prawdy. Prawda spala iluzję, a to spalanie boli, lecz jest jedyną drogą do oczyszczenia serca. Nie trzymaj się tego, co proszę, byś oddał. Niektóre rzeczy, które nazywasz miłością, są łańcuchami. Niektóre rzeczy, które nazywasz światłem, są tylko odbiciem twoich pragnień. Wołam cię, byś spojrzał głębiej. Gdy proszę, byś puścił, nie zabieram ci niczego. Uwalniam cię od tego, co nigdy nie było twoje. Jesteś zmęczony. Wiem, że dźwigałeś zbyt wiele i zaufałeś ludziom, którzy cię zranili. Wylałeś siebie w rzeczy, które nic ci nie dały. Szukałeś sensu w oczach tych, którzy cię nie potrafili zobaczyć. Ale posłuchaj mnie teraz. Twoja wartość nie pochodzi od tych, którzy jej nie rozpoznali. Pochodzi od tego, który cię stworzył. Nie jesteś zapomniany. Nawet gdy błądzisz, śledzę twoje kroki. Nawet gdy upadasz, wyciągam rękę. Nawet gdy się ukrywasz, widzę cię. Nie po to, by osądzać, lecz by uzdrawiać. Pomyliłeś moją cierpliwość z nieobecnością. Ale cierpliwość to sposób, w jaki oddycha miłość. Pozwoliłem, by pewne rzeczy się rozpadły. Nie dlatego, że cieszy mnie twój ból, lecz dlatego, że wiem, co byś stracił, gdyby pozostały.
Modliłeś się o otwarte drzwi, ale nie każde drzwi są moje. Niektóre prowadzą do miejsc, które kradną twoje światło. Zamknąłem je, a ty nazwałeś to odrzuceniem, ale to była ochrona. Zrozumiesz to pewnego dnia, gdy spojrzysz wstecz i zobaczysz, od czego cię ocaliłem. Do tego czasu ufaj mi, nawet gdy mnie nie rozumiesz. Moje dziecko, musisz pamiętać, kim jesteś i do kogo należysz. Nie zostałeś stworzony, by błąkać się w cieniach. Zostałeś stworzony, by nieść światło. Nie kruche światło tego świata, lecz płomień, którego żadna ciemność nie pochłonie. Pozwoliłeś, by strach opowiadał ci historię o twojej przyszłości, ale strach jest kłamcą. Już zapisałem twoją przyszłość w miłości. Nie ma niczego, co strach mógłby ci pokazać, czego nie mógłbym odwrócić. Zatrzymaj się na chwilę i oddychaj. Ten oddech jest dowodem, że wciąż tu jestem. Że cel wciąż płynie przez twoje istnienie. Wokół ciebie toczą się bitwy, których nie widzisz. Siły, które szepczą wątpliwości, rozproszenia, które kradną twoją uwagę, pragnienia, które obiecują szybkie ukojenie, ale pozostawiają duszę pustą. Nie jesteś słaby, ponieważ je czujesz. Jesteś człowiekiem, a ja jestem twoją siłą. Nie stworzyłem cię, byś stawiał czoła wszystkiemu sam. Gdy czujesz się przytłoczony, to nie porażka. To sygnał, byś wrócił do mnie. Nie proszę cię o doskonałość. Proszę, byś był gotów. Gotów słuchać, zatrzymać się, odwrócić od hałasu i pamiętać, że pokój ma głos, a ten głos należy do mnie. Nie podążaj za tym, co świat nazywa sukcesem. Świat czci szybkość, ale ja działam w ciszy. Świat ceni siłę, ale ja działam przez poddanie. Świat wynosi wygląd, ale ja widzę serce. To, co tracisz dla mnie, nigdy naprawdę nie jest stratą. To, co dajesz w miłości, pomnażam. To, co składasz w zaufaniu, podnoszę w chwale. Nie rywalizujesz z nikim. Rozmawiasz z wiecznością. Przypominam ci, że twoje życie ma cel większy niż przetrwanie. Masz być naczyniem łaski, mostem, przez który inni zobaczą nadzieję. Jeszcze raz mówię. Niebezpieczeństwo, przed którym cię ostrzegam, nie jest tylko zewnętrzne. Ono rośnie w ciszy, gdy przestajesz strzec swojego serca. Każda myśl, którą dopuszczasz do swojego serca, kształtuje twojego ducha. Uważaj na gorycz, bo zatruwa powoli. Uważaj na zazdrość, bo oślepia cię na twoje własne błogosławieństwa. Uważaj na pychę, bo zamyka drzwi do nauki. Uważaj na rozpacz, bo szepcze: odszedłem, gdy w rzeczywistości jestem bliżej niż kiedykolwiek.
Nie pozwól, by te małe ziarna wyrosły w drzewa, które zasłonią światło. Wyrwij je szczerością i przynieś do mnie. Nie gardzę twoją słabością, przemieniam ją. Są przechowywane w komnatach wieczności. Niektóre odpowiedzi przychodzą szybko, inne z czasem, ale żadna nie ginie. Trzymaj serce otwarte, gdy przyjdzie odpowiedź. Może nie wyglądać tak, jak sobie wyobrażałeś, ale będzie dokładnie tym, czego potrzebujesz. Moje dziecko, nie bój się. Strach kradnie twoją wizję, a miłość ją przywraca. Nie jestem autorem zamieszania, ale pokoju. Jeśli coś prowadzi cię głębiej w strach, to nie pochodzi ode mnie. Jeśli przybliża cię do prawdy, nawet gdy boli, to moja ręka. Naucz się rozróżniać. Mój głos nigdy cię nie zawstydzi, nie doprowadzi do rozpaczy. Będzie upominał, ale też pocieszał. Będzie korygował, ale zawsze w miłości. Pamiętaj, że nie jestem Bogiem tylko na szczytach gór, jestem też Bogiem w dolinach. Idę obok ciebie, gdy nikt inny nie idzie. Nie musisz zasługiwać na moją obecność, ona już jest twoja. Proszę tylko, byś pamiętał o mnie w radości i w smutku, w jasności i w zamęcie. Poprowadzę cię, jeśli mi pozwolisz. Nie szukaj znaków na niebie. Spójrz do wewnątrz, bo tam mieszkam. Mój umiłowany, nadszedł czas, byś się przebudził. Zbyt długo trwałeś w zawahaniu. Świat się zmienia, a ty musisz trwać w prawdzie. Głosy oszustwa stają się coraz głośniejsze, ale tak samo mój głos. Wróć do prostoty miłości. Wróć do czystości wiary. Wróć do cichej pewności, że bez względu na to, jak daleko odejdziesz, zawsze możesz wrócić do domu. Ja jestem twoim domem. Nie zwlekaj. Im dłużej czekasz, tym silniej świat cię pociąga. Przyjdź teraz, póki twoje serce wciąż czuje dotyk mojego głosu. Odłóż lęki, winę, pychę, plany. Mogę odbudować to, co straciłeś. Mogę przywrócić to, co zabrał czas. Mogę uleczyć to, co inni złamali. Ale musisz mnie wpuścić. Otwórz swoje serce i mów do mnie szczerze. Nie potrzebuję doskonałych słów. Potrzebuję twojej prawdy. Jestem twoim stwórcą, twoim obrońcą, twoją niezmienną miłością. Wszystko inne przeminie, ale moje słowa nie. Wróć do mnie, a znajdziesz bezpieczeństwo, którego żadna burza nie dotknie, radość, której żaden cień nie odbierze i życie, którego żadna śmierć nie zakończy.
Czy wiesz, moje dziecko, że sam oddech w tobie jest moim darem? Za każdym razem, gdy nabierasz powietrza, to ja napełniam twoje płuca obietnicą kolejnej chwili. Nie marnuj tych chwil na strach. Nie marnuj ich na pogoń za iluzjami, które znikają o świcie. Podnieś oczy z nad prochu, bo twoje serce zostało stworzone do czegoś więcej niż przetrwanie. Nie jesteś wędrowcem bez kierunku. Jesteś odbiciem mojej myśli, echem mojego słowa, płomieniem, który rozpaliłem przed założeniem świata. Gdy jeszcze nie byłeś uformowany, widziałem cię. Gdy nikt nie wypowiedział twojego imienia, ja wypowiedziałem je w wieczność. Umieściłem w tobie iskrę, której żadna ciemność nie zgasi. A jednak zapomniałeś o niej, rozproszony hałasem rzeczy, które błyszczą, ale nie świecą. Mierzyłeś swoją wartość opiniami tych, którzy nie widzą głębiej niż powierzchnia. Ale ja widzę istotę, ukryte piękno pod pyłem twoich ran. Pozwól mi je odkryć na nowo. Niebezpieczeństwo, o którym ci mówiłem, nie jest tylko wokół ciebie. Próbuję przytępić twoją świadomość mnie. Wróg twojej duszy nie zawsze atakuje przez chaos. Czasem szepcze wygodę w miejscach, które miały cię przebudzić. Strzeż się łatwości, która prowadzi do pustki. Strzeż się ścieżki, która nic nie kosztuje, ale kradnie pokój. Wołam cię na inną drogę, wąską i stromą, ale kończącą się chwałą. Niewielu ją wybiera, lecz ci, którzy to czynią, chodzą z aniołami. Myślisz, że musisz wszystko zrozumieć, zanim ruszysz, ale wiara nigdy nie rodzi się z pewności. Wiara to krok w nieznane, bo wiesz, że moja dłoń cię pochwyci. Boisz się utraty kontroli, a to właśnie kontrola jest iluzją, która cię więzi. Puść, moje dziecko. Niech rzeka mojej woli cię niesie. Nie pozwolę ci utonąć. Nawet gdy fale wzniosą się wysoko, ja po nich chodzę. Wołasz, gdzie jesteś? Gdy ból cię ściska, jestem w bólu, działając niewidocznie. Pytasz, dlaczego to musi boleć? Bo nie widzisz jeszcze uzdrowienia, które ból przynosi. Ziarno pęka, zanim wykiełkuje. Świt rozdziera noc, zanim pojawi się światło. Tak samo jest z tobą. Łamię to, co musi zostać złamane, abyś mógł być cały. Spójrz wstecz, a zobaczysz to. Ratowałem cię więcej razy niż wiesz. Wypadek, który się nie wydarzył. Przyjaźń, która skończyła się tuż przed zdradą. Opóźnienie, które ocaliło cię przed zniszczeniem. Nazywałeś to przypadkami, ale to były moje ręce, które przestawiały czas dla twojego bezpieczeństwa.
Poszedłem przed tobą w miejsca, których się boisz. Gdy tam dotrzesz, droga już będzie przygotowana. Nie myśl o mnie jak o kimś dalekim siedzącym na zimnym tronie. Jestem w każdym atomie twojego istnienia. Jestem ciepłem, które utrzymuje twoją duszę przy życiu. Jestem bliżej niż twoje myśli, bliżej niż twój puls. Mów, a słyszę, zanim dźwięk opuści twoje usta. Myśl, a już znam twoją myśl. A jednak czekam, aż się nią ze mną podzielisz. Bo miłość pragnie być zaproszona, nie wymuszona. Przyjdzie dzień, w którym staniesz w świetle tak czystym, że wszystkie pytania się rozpuszczą. Ale dopóki ten dzień nie nadejdzie, ufaj temu, czego jeszcze nie widzisz. Ufaj, że każda łza nawadnia ziemię, z której wyrośnie nowe życie. Ufaj, że każde zamknięte drzwi skrywają miłosierdzie, które kiedyś zrozumiesz. Ufaj, że nawet twoje błędy mogą stać się lekcjami łaski. Nic nie jest stracone, gdy jest w moich rękach. Świat uczy cię, byś dążył, zdobywał, posiadał, a ja uczę cię, byś był, byś odpoczął w prawdzie, że jesteś kochany. Nie za to, co robisz, ale za to, kim jestem. Nie możesz zasłużyć na moją miłość. Ona jest samą tkaniną twojego istnienia. Przestań uciekać, jakbyś musiał ją dogonić. Już jesteś w niej otoczony. Powietrze, którym oddychasz, światło, które dotyka twojej skóry, bicie twojego serca, wszystko to szepcze moje imię. Widzę zmęczenie, które osiadło w twojej duszy. Masz dość udawania, że jesteś silny. Jesteś zmęczony walkami, które nie mają końca. Odpocznij, moje dziecko. Odpoczynek nie oznacza porażki. Odpoczynek to święta pauza, w której odnawiam twoją siłę. Złóż swoje ciężary. Nigdy nie miałeś ich nieść sam. Pozwól mi dźwigać to, co cię przytłacza. Nie testuję cię, uczę cię zależności. Boisz się przyszłości, bo nie wiesz, co niesie, ale ja ją trzymam. Każde jutro już się kłania mojej woli. Umieściłem aniołów na twojej drodze, niewidzialnych strażników, którzy przechwytują niebezpieczeństwo, zanim cię dosięgnie. Działają na moje polecenie i radują się, gdy mi ufasz. Idź naprzód, nawet drżąc, bo odwaga to nie brak strachu, lecz wiara idąca przez strach. Niebezpieczeństwo cię nie dotknie, jeśli pozostaniesz blisko mnie.
Karmi się zaniedbaniem, zapomnieniem, pychą, która mówi to bo poradzę sobie sam. Nie izoluj swojego serca. Trzymaj je otwarte na moje prowadzenie, wrażliwe na mojego ducha. Gdy cię szturcham, słuchaj.
Gdy ostrzegam, zatrzymaj się.
Gdy pocieszam, wiesz, że to prawdziwe pocieszenie. Jest w tobie więcej światła niż przypuszczasz. Umieściłem je tam, byś nawet w najciemniejszą noc odnalazł drogę. To światło poprowadzi też innych. Nie ukrywaj go, bo świat wyśmiewa to, czego nie rozumie. Zostałeś stworzony, by świecić inaczej. Ogień w tobie nie jest dla pokazania, jest dla ciepła, przewodnictwa i życia.